Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. Dzisiaj w ramach serii Gdzie zdobyć zaprezentuję wam, gdzie zdobyć Grendela i będzie to tak naprawdę drugi odcinek o tym tytule na moim kanale, ponieważ już wcześniej prezentowałem, w jaki sposób można zdobyć tego Warframe i dalej upieram się, że najlepszym sposobem na jego zdobycie jest kupienie go za platynę. Aczkolwiek, jeżeli chcecie, link do tej dłuższej wersji odcinka zamieszczam w opisie. A teraz przejdźmy do tej skróconej wersji. Główny schemat tego Warframe możemy kupić na rynku za trzydzieści pięć tysięcy kredytów. Natomiast lokalizatory na schematy poszczególnych części tego Warframe możemy kupić na dowolnym przekaźniku w siedzibie Syndykatu Arbitrów Hexis za honory arbitrażu, czyli za esencję Vitus.
You have come to collect honors earned through arbitration.
Jak widzicie, mamy tutaj Grendel, lokalizator powłoki, neuroptyki oraz systemów. I jak widzicie, każdy z tych lokalizatorów możemy wykupić za dwadzieścia pięć esencji Vitus, a same esencje Vitus są surowcem, walutą, która występuje tylko i wyłącznie podczas wykonywania misji arbitrażu. Więcej informacji o arbitrażu znajdziecie w moim poradniku, do którego link zamieszczam w opisie pod filmem. Generalnie sam arbitraż możemy odblokować poprzez ukończenie wszystkich misji na całej mapie solarnej, z wyłączeniem misji z Empyrean, czyli z Railjacka. Wszystkie te, które mamy w podstawowej mapie gwiezdnej, musimy ukończyć i żadna z nich nie może nam pełgać na niebiesko. Natomiast jeżeli chodzi o same misje Grendela, o, tutaj mamy pola lodowe Ridacha i jest to misja, w której mamy wyłączone mody, czyli ani broń, ani nasze Warframe nie mają modów, mimo że możemy mieć je włożone w konfiguracji. Dlatego jest to tak upierdliwe zdobywanie postaci, ponieważ ciężko jest znaleźć jakąś broń, jakiegoś Warframe, który wytrzyma dziesięć fal bez modów na dosyć wysokim poziomie. Aczkolwiek serdecznie polecam wam tutaj Hildryn. Jej wysoka ilość tarcz oraz umiejętności spokojnie pozwolą wam na ukończenie tego zadania.
A tymczasem to wszystko, jeżeli chodzi o informację, gdzie zdobyć Grendela. I oczywiście, jeżeli ten film wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz, w którym możecie zostawić swoją opinię na temat tej serii oraz zaproponować mi jakiś inny przedmiot oprócz Warframe, które są podstawą tej serii, który chcecie zobaczyć w jej ramach. Oraz oczywiście zostawcie też suba z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych poradników na moim kanale. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!